Kresy Wschodnie, ziemia marzeń dzieciństwa, dom pełen tradycji i historii zapisanej w sercach pokoleń. To opowieść o prostym życiu, codziennym trudzie i burzach dziejowych. Dziś wsłuchamy się w wspomnienia 97-letniej pani Heleny, której serce wciąż bije rytmem tamtych dni.
Krótko, wezowato. Z domu jestem Giebułtowicz. Rodzina Giebułtowiczów stara, tam jest drzewo ginekologiczne, jak mój brat się śmieje, mówi, że chodzi o drzewo genealogiczne, pokaż swoje drzewo ginekologiczne.
Drzewo ginekologiczne.
I po to, żeby mieć maturę przed wojną we Lwowie, bo w ogóle w systemie przedwojennym polskim, należało, było 12 lat, te 4 lata, 2 lata i to była matura. To znaczy, trwała nauka 12 lat. Do Lwowa wkroczyli Moskale i po to, żeby mieć średnie wykształcenie, to było tylko 10 lat. Musieli zgubić 2 lata i dlatego cofnęli szkoły powszechne, tak zwane podstawowe, obecnie o 1 rok. Jak ja skończyłam piątą klasę w 1939 roku i szłam do szóstej, to mnie cofnięto z powrotem do piątej, a gimnazja cofnęli o 2 lata. Tak jak brat już był w drugiej gimnazjalnej, to go cofnęli, znalazł się chyba też w szóstej czy coś. W każdym razie o 2 lata, po to, żeby ścieślić. Z tym, że jeżeli chodzi o przedmioty ścisłe, to były na dobrym, na wysokim poziomie, mimo tego, że to była ta sama klasa. Więc rok 39 weszli Moskale. U nas, myśmy w szkole na przerwie,
To jest we Lwowie się już dzieje.
parami chodziłyśmy po korytarzu i śpiewały. I teraz stoi dyrektorka szkoły, nasza Polka,
Polka.
Klucznikowa się nazywała, a obok niej już jest tak zwany wajenruk. To jest Moskal w mundurze, już jest obecny w szkole. I teraz my idziemy parami i śpiewamy tak. Nasze szare żołnierzyki na placówkach stoją, na placówkach stoją i śpiewają bolszewikom, że się ich nie boją, tu żołnierze zawodowi.
<laughs> To mały dzieciak, dyrektorka cała czarna, a ten mówi, no dobrze, dobrze, ona mówi, dobrze, a on mówi, wodka хорошо пьют. To znaczy, <laughs> widzicie, jak ładnie śpiewają.
Jak ładnie śpiewają.
Ludwik Giebułtowicz, ojciec pani Heleny, był żołnierzem i patriotą. Walczył o niepodległość Polski, bronił Lwowa i uczestniczył w III Powstaniu Śląskim. Jego życie to symbol odwagi, honoru i poświęcenia dla ojczyzny.
W 1914 roku, mając lat 16, wstąpił do Legionów. To znaczy, był, mając lat 16, w sierpniu się przyłączył do Legionów, do Piłsudskiego, a w grudniu już był ranny pod Krzywopłotami, mając lat 16. Potem to ciotki go tam ratowały, bo chcieli mu nogę obciąć i tak dalej, ale go wyratowały. I potem walczył w 18 roku w obronie Lwowa. Potem walczył z bolszewikami, z Budionnym, konkretnie z Budionnym. <laughs> I doszedł potem aż do Kijowa. Po drodze wysyłał kartki do mojej mamy, które też tutaj są.
Są tam kartki oryginalne, te, które wysyłał.
Wojna się zaczęła 1 września. Za ścianą mieszkali sąsiedzi, którzy on był na emeryturze już policjantem. Ich wywieziono. Ona do nas zastukała, bo balkon był wspólny, także zostawiła drzwi do balkonu otwarte, żebyśmy mogli przejść przez do nich. To i wzięliśmy tam od nich obrazy, wzięliśmy dokumenty, wzięliśmy, pamiętam, miód miała i no, dosłownie to było, ja spałam akurat przy ścianie, dosłownie się trzęsłam, czy już do nas idą, czy my jeszcze nie. I za jakiś czas tam na to mieszkanie gotowe, zresztą urządzone ze wszystkim, bo im nie wolno było brać ze sobą, przecież w ciągu godziny mieli czy dwie do spakowania się, to co mogli wziąć przez ten czas. I na to mieszkanie przyjechali Rosjanie z Kamczatki. Potem oni byli 2 lata, to ja chodziłam do 5. i do 6. klasy, potem przyszli Niemcy. I pamiętam, jak Wieczór jeszcze byli Moskale. Ja słyszałam przez balkon, jak ci Moskale, którzy mieszkali na miejscu tamtych wywiezionych, byli, my już последni raz u Lwowie, to znaczy my już ostatni raz w Lwowie. Przyszli, zabrali ojca i trzech synów. Ten czwarty, najmłodszy, który miał wtedy, on był 28 rocznik,
Chyba 13 czy 15 lat jakoś tak. Aha, no to tak jak ty, no. Mhm.
czyli był on jeden został, czyli w ciągu jednej nocy, jednej chwili ta matka, ta żona straci i rozstrzelali, bo to potem
Tak, oni potem na drugi dzień wszystkich rozstrzelali. Na Wzgórzach Wuleckich.
rozstrzelali mąż plus trzech synów, tylko ten jeden został i on, nie wiem, może już nie żyje. I teraz momencik, jest w Katowicach, w krypcie katedry, jak się wchodzi po prawej stronie tablica, zresztą to był mój pomysł.
Oni podobno przenieśli ją na lewo po remoncie, no nieważne. To był mamy pomysł, no.
To nie, ale to tam idźcie kiedyś, popatrzcie na tą tablicę, tam oni są, ja mam zdjęcie z poświęcenia tej tablicy.
Tak, tak.
Jak weszli do Lwowa, to znaczy jesteśmy teraz już po wojnie, rok 44, 45, tak?
Niemcy już się cofają.
I po podziale wpływów Jałta, Poczdam i tak dalej, jednak my cały czas mamy nadzieję, że ten Lwów jednak będzie polski, ale okazuje się, że nie. Ja jeszcze i Polacy mają się rejestrować do wyjazdu. To znaczy, że jednak jakaś garstka część Polaków została. Ja mówię do mego ojca, pamiętam ten moment, jak tej rozmowy, bo taka była dosyć. Ja mówię, tatusiu, jak Lwów będzie polski, jeżeli Polacy wyjeżdżają z Lwowa, to jak zostanie, może nie, ojciec do mnie mówił Heleczko. Nie Heleczko, musimy wyjechać, mamy, jak nie wyjedziemy, będziemy musieli przyjąć obywatelstwo rosyjskie, to znaczy mamy chłopcy, bo mam dwóch braci, jeszcze mam, <laughs> będą musieli pójść do wojska rosyjskiego, nas przesiedlą i tak dalej, musimy jechać.
Stryjski park tonął cały w jaśminach, zapach bzów po ogrodach się snuł. Jeden tramwaj pod górę się wspinał, drugi z góry katulał się w dół.
Rój gołębi wiecował na rynku, król Jan III z pomnika się śmiał. Fiakry stały przed Żorżem w Ordynku, Batiar nocą sztajerkami grał. Moje serce zostało we Lwowie, w moim mieście kasztanów i bzów. A ja chodzę wśród ludzi, samotna przez świat. Tyle dni, tygodni, miesięcy i lat. Zatrzymałam się w drogi połowie, okradziona z mych marzeń i snów. Ale czekam na dzień, gdy we Lwowie ze swym sercem połączę się znów.